Nieważne, czy mówimy o produkcji żywności, czy o rozlewniach wody, jest jeden cichy wróg, z którym walczą wszyscy. Niewidzialne zanieczyszczenia. To naprawdę ogromne wyzwanie. Ale dzisiaj przyjrzymy się pewnej przełomowej technologii, która, cóż, ma na celu rozwiązanie tego problemu raz na zawsze.
Zacznijmy od czegoś, co naprawdę daje do myślenia. Ten obraz mówi sam za siebie. Po lewej stronie mamy mięso chronione nową technologią. Po prawej, no cóż, próbkę kontrolną bez tej ochrony. I uwaga, obie mają zaledwie 4 dni. Różnica jest po prostu uderzająca, prawda?
No właśnie. Co, gdyby można było to zatrzymać? To jest pytanie, które spędza sen z powiek wielu firmom. Jak powstrzymać psucie się produktów, te ogromne straty i ciągłe ryzyko skażenia, które dotyka tak wiele branż? Wygląda na to, że odpowiedź leży w zupełnie nowym podejściu do samej idei czystości.
Dobrze, przejdźmy do sedna całego problemu. Mówimy tu o czymś, czego nie widać gołym okiem. O mikroskopijnych zanieczyszczeniach, bakteriach, pleśniach, wirusach. One wszystkie zagrażają jakości produktu, bezpieczeństwu nas wszystkich i, co tu dużo mówić, ostatecznie wynikom finansowym każdej firmy. Do tej pory firmy stały przed, dość trudnym wyborem. Albo trzeba było zatrzymać całą produkcję, żeby przeprowadzić gruntowną chemiczną dezynfekcję, co oznaczało straty, albo ryzykować, że standardowe systemy po prostu nie dadzą rady. To był taki ciągły kompromis między wydajnością a bezpieczeństwem.
Spójrzmy na te stare metody, na przykład chemiczne opryski biobójcze. Mają one bardzo konkretne wady. Po pierwsze, wymagają zatrzymania linii produkcyjnych, a to generuje koszty. Po drugie, wiążą się z użyciem potencjalnie szkodliwych chemikaliów. No i na koniec, ich wpływ na środowisko, cóż, nie jest najlepszy. To był prawdziwy dylemat, z którym mierzyli się nawet najwięksi gracze na rynku.
A teraz spójrzmy na rozwiązanie. Nazywa się promienista jonizacja katalityczna, w skrócie RCI. To jest zupełnie inne, aktywne podejście do oczyszczania, które, co ciekawe, jest inspirowane procesami, które zachodzą w naturze.
Dobrze, to jak to w ogóle działa? Postaram się to wyjaśnić najprościej, jak się da. Mamy specjalną lampę UV, która świeci na taką matrycę katalityczną. To wywołuje reakcję z parą wodną, która jest w powietrzu. I w wyniku tej reakcji powstają bezpieczne, ale niesamowicie skuteczne cząsteczki oczyszczające. One rozprzestrzeniają się po całym pomieszczeniu i aktywnie niszczą zanieczyszczenia.
I tu dochodzimy do absolutnie fundamentalnej różnicy. Zwykłe systemy pasywne, jak na przykład filtry, po prostu czekają, aż zanieczyszczenie samo do nich spadnie. Technologia RCI jest proaktywna. Ona sama aktywnie poluje na zagrożenia, wyszukuje je i neutralizuje w całym pomieszczeniu. I to zarówno w powietrzu, jak i na wszystkich powierzchniach.
Okej, teoria brzmi naprawdę obiecująco, ale jak technologia RCI sprawdza się w realnym świecie? W tych wymagających warunkach przemysłowych? Zobaczmy, kto już jej zaufał.
Ta lista chyba mówi sama za siebie. Mamy tutaj globalnych gigantów jak Coca-Cola czy Nestle, ale też wyspecjalizowanych producentów żywności, dla których jakość i czystość mikrobiologiczna to absolutny, ale to absolutny priorytet. Ten cytat z dokumentacji jednego z rozlewców Coca-Coli świetnie pokazuje, o co chodziło. Chcieli znaleźć metodę bezpieczniejszą i łatwiejszą niż te wszystkie uciążliwe i potencjalnie niebezpieczne opryski chemiczne. I to bez żadnych kompromisów, jeśli chodzi o standardy czystości.
A tutaj mamy bardzo konkretny dowód skuteczności od Nestle. Okazało się, że technologia RCI z powodzeniem wyeliminowała Pseudomonas aeruginosa, a to jest naprawdę groźna bakteria, która może powodować poważne zakażenia. Dzięki temu udało się spełnić niezwykle rygorystyczne wewnętrzne normy bezpieczeństwa tej korporacji.
I na koniec jeszcze świadectwo od producenta serów, gdzie, jak się domyślamy, kontrola jakości powietrza jest po prostu kluczowa. Pani kierownik do spraw jakości potwierdza silną redukcję zanieczyszczeń w powietrzu i to zaledwie po 5 miesiącach od instalacji systemu.
Referencje od liderów branży to jedno, to robi wrażenie. Ale teraz przejdźmy do twardych danych. Zobaczmy, co mówią liczby z kontrolowanych badań laboratoryjnych.
Tak, dowody od firm są ważne, ale spójrzmy, co na to wszystko mówi nauka. To jest fragment raportu z badania przeprowadzonego na Uniwersytecie Rolniczym w Krakowie. Tutaj technologia została poddana naprawdę rygorystycznym, obiektywnym testom.
A oto wyniki w pigułce. Ten wykres pokazuje ogólną liczbę bakterii w jednym metrze sześciennym powietrza. Przed włączeniem technologii RCI było ich 260, a po jej uruchomieniu ta liczba spadła do zaledwie 67. To jest po prostu gigantyczna różnica.
I to jest ta najważniejsza liczba z całego badania. 74,2%. Tyle wyniosła redukcja ogólnej liczby bakterii w powietrzu. To ponad 74% mniej. To już nie jest teoria, to jest konkretny, mierzalny dowód skuteczności.
Dobrze, przejdźmy teraz od tych wszystkich danych mikrobiologicznych do efektów, które można zobaczyć gołym okiem. Zobaczmy, jak to wpływa na jakość i trwałość samych produktów.
To jest jak historia opowiedziana w trzech obrazkach. Na początku mamy dwa identyczne kawałki mięsa. Po 4 dniach próbka chroniona przez RCI wciąż wygląda świeżo, podczas gdy ta druga już zaczyna ciemnieć. A po 7 dniach różnica jest kolosalna. Próbka kontrolna jest już w stanie zaawansowanego rozkładu.
Równie, a może nawet bardziej imponujące wyniki dał test z truskawkami. Standardowo, bez żadnej ochrony, były one niezdatne do jedzenia już po 3 dniach. A z technologią RCI? Po 8 dniach były w idealnym stanie, a pierwsze oznaki psucia pojawiły się dopiero w 12 dniu. To ponad czterokrotnie dłuższy okres trwałości.
Wróćmy jeszcze na chwilę do naukowego podsumowania tego testu z mięsem. Laboratorium TEICA, czyli specjalistyczne andaluzyjskie Centrum Technologiczne Sektora Mięsnego, stwierdziło redukcję drobnoustrojów o 2 do 3 logarytmów. Co to tak naprawdę oznacza w prostym języku? Oznacza to redukcję na poziomie od 99 do 99,9%. To jest potężny wynik.
No dobrze, zbierzmy to wszystko do kupy. Mamy referencje od globalnych marek, mamy badania uniwersyteckie, mamy testy produktów. Zobaczmy teraz, co to wszystko oznacza w praktyce dla biznesu.
Co więc oznaczają te wszystkie dowody? Bo technologia RCI to nie jest tylko czystsze powietrze. To są bardzo realne korzyści biznesowe. Dłuższa świeżość produktów to oznacza mniejsze straty. Brak przestojów na dezynfekcję i mniej chemii to są niższe koszty operacyjne. A do tego ciągła aktywna ochrona 24 godziny na dobę 7 dni w tygodniu to jest gwarancja bezpieczeństwa i zgodności z normami. I wszystko to w sposób dużo bardziej przyjazny dla środowiska.
I na koniec myślę, że warto postawić sobie takie pytanie. Standardowa czystość to jedno, każdy o nią dba. Ale czy nie nadszedł czas, żeby pomyśleć o czystości aktywnej? O systemie, który nie tylko sprząta, ale proaktywnie chroni produkty, pracowników i wynik finansowy przez całą dobę.